Witam Państwa serdecznie. Dziś gościmy znowu u pana Marka Rąbkowskiego. To jest gala tym razem. Empire'a zostawiliśmy. Na Empire'ze jabłek, jak tak przeliczyłem sobie tego, co wygląda, że zostanie, to jest dokładnie tyle, co być powinno. Na gali troszeczkę więcej. O tym za chwilę. Zapraszam do tego odcinka. Proszę Państwa, to jest gala. Uwielbiam ten sad, uwielbiam tu nagrywać, bo to jest sad posadzony w taki sposób, jak ja bym zalecał. Tak jak ja bym to chciał widzieć pewnie u, jak nie u wszystkich, to u większości sadowników. Drzewa są gęsto posadzone, krótko prowadzone, jabłka blisko przewodnika, więc jest gwarancja, że będą dobrze wykarmione. No i jak to gala? Gala zazwyczaj wymaga przerzedzania, ale nie u wszystkich. Widziałem takie sady, że do wysokości półtora, dwa metry to tylko pojedyncze jabłka zostają z kwiatostanów na gali, czyli tak jakby po idealnym przerzedzaniu. Ale są też sady, gdzie od góry do dołu tych jabłek jest znacznie mniej. No i ten plon, jak w tym roku wyniesie trzydzieści ton z hektara, to pewnie będzie wszystko. Tu jest tak, jak być powinno. Jabłek jest bardzo dużo. Oczywiście to jeszcze jest za wcześnie, żeby w gali określić, ile tych jabłek nam zostanie na drzewie, bo jeszcze jest różnicowanie. Jeszcze widzimy, że jabłka się y, bardzo różnicują. Zaraz będzie osyp. Gdyby ktoś w tej chwili chciał takie coś przerzedzać, to polecam tylko tak delikatnie. Sam fiksor w podstawowej dawce i czekamy. Czekamy, co będzie później. W ogóle jestem zwolennikiem w przypadku gali późnego przerzedzania. Możemy to zrobić później. Z dodat- robimy wtedy fiksor razem z benzyloadeniną. Dzięki dodatkowi fiksora można tą benzylo, benzyloadeninę, jej dawkę zmniejszyć o jedną trzecią. To nam powoduje, że te koszty przerzedzania są dużo niższe, ale efekt jest tak samo bardzo dobry. No i zaletą tego późnego przerzedzania jest to, że jak popatrzymy, że coś się nam posypało bardziej, to możemy sobie z niego już zrezygnować i nie martwimy się, że zrzuciliśmy za dużo. Stosowanie takiej mieszanki fiksor plus benzyloadenina powoduje nam też to, że no, benzy-, benzyloadenina to są cytokininy, więc mamy z, Wzmożone podziały komórkowe, wydłużony okres podziałów komórkowych i dzięki temu jabłka są większe nie tylko dlatego, że ich mniej zostało na drzewie, ale również pod wpływem cytokininy te owoce są większe, a jednocześnie, jednocześnie są zwarte, gęste w środku, bo mają dużo więcej komórek. Polecam. W Gali wydaje mi się, że to jest chyba najlepsza metoda. No i tak, jeśli mamy dużo jabłek, tak jak tutaj, no to będziemy pewnie chcieli zastosować w przypadku Gali e, produkt Expando, czyli ten poprawiający wielkość owoców. Zwracam tylko uwagę, żeby z tym Expando nie spieszyć się zanadto. Powinniśmy zacząć Expando, tak z praktycznego e, punktu widzenia, dopiero po przerzedzaniu chemicznym, jak już widzimy, jaki jest efekt. E, wiemy, że nawet opóźnienie dalej zastosowania Expando też przynosi dobre efekty. Mało tego, robiliśmy kilka lat temu doświadczenia w jabłkach ze stosowaniem Expando na miesiąc przed i w połączeniu z King Life Goldem to jeszcze przynosiło dobre efekty w postaci większych owoców. Gdy, gdy stosowaliśmy to Expando samodzielnie wtedy, na miesiąc przed, no już większych jabłek nie było, ale mieliśmy poprawę jakości, bo było więcej cukrów, owoce były też twardsze, no i lepiej wybarwione. Ale wracając do tematu Expando, myślę, że za tydzień najszybciej, pewnie za dwa tygodnie gdzieś, to będzie ten czas, żeby stos- zacząć stosować Expando. Oczywiście Expando stosujemy tam, gdzie zależy nam na pięknych owocach, owocach deserowych. Tam, gdzie robimy jabłka przemysłowe, no to zamiast Expando zaproponujemy inne, tańsze rozwiązania i w tym momencie to będzie King Life Can. Jeszcze dzisiaj rano oglądałem u swojego sąsiada sad jabłoniowy, Idared, Szampion. Kochani, oblepione, oblepione jabłkami bardzo silnymi, mocnymi. Fakt, że tam stosowano trzykrotnie gibereliny, stosowano też regalis i ten regalis trzeba będzie jeszcze powtarzać, ale jabłek jest mnóstwo. Sad może nie jest piękny. Sad jest w takim miejscu, gdzie no u nas z drugiej strony Pilicy jest tam znacznie zimniej niż tutaj. Tu jesteśmy w bardzo ciepłym stanowisku i na, i na górce.
Ale jeśli ktoś zadbał o ten sad, drzewa były dobrze dokarmione, biostymulowane z odżywkami, to tych jabłek jest znacznie więcej. Tam, gdzie drzewa były niedokarmione, gdzie nie stosowano biostymulatorów, bo uważano, że przyjdzie mróz, wyrówna, będzie mniej jabłek, będzie lepsza cena, no to tych jabłek często jest po prostu zdecydowanie za mało i zastanawiam się, czy ta wyższa cena zrekompensuje nam straty związane z tym, że jabłek jest znacznie mniej. Eee, co jeszcze w tej chwili oprócz Expando? To jest Gala. Tu są ładne już ciemne liście, ale widziałem wiele sadów, gdzie są liście bardzo jasne. Więc Green Mix, magnez, mikroelementy. Podpowiem, że Green Mix możemy zastosować łącznie razem z Expando. Green Mix wsypujemy jako pierwszy, ponieważ on lekko zakwasza wodę. W następnej kolejności możemy zastosować, dodać na przykład Kaptan, no i na koniec Expando. Staramy się łączyć te produkty, żeby nie robić zbędnych przejazdów, żeby nie pryskać tylko pojedynczymi produktami. No i tyle chyba na dzisiaj. Więcej o wapnie pewnie w następnych odcinkach. Będę jeszcze raz podkreślał, że w tej chwili, póki są jeszcze podziały komórkowe, to fosfor jeszcze potrzebny, więc kalfomyt, fosfor z wapniem. Świetne rozwiązanie. No a w następnym odcinku pewnie pójdziemy do takiego sadu typowo bardziej przemysłowego, bo tam będę chciał więcej opowiedzieć o King Life Can. Świetne rozwiązanie i naprawdę bardzo, bardzo tanie. Pozdrawiam Państwa, do zobaczenia.